Hejka kochani, dzisiaj wam pokażę, jak się nauczyć mostka ze stania. Na początku też potrzebujecie kogoś do asekuracji. No to tak, weźcie sobie nawet na materacu, to też sobie lepiej wziąć poduszkę, no chyba że to robicie na jakimś mięciutkim materacu. Ja mam taki do ćwiczeń. A na materaku to też on nie jest taki, no najlepiej to też mieć jeszcze coś miękkiego. No i na początku, pamiętajcie, na początku głowa, ręce, później idą, tutaj brzuch idzie i tutaj ogólnie plecy. Zależy, jak kto to nazywa. Stoimy sobie tak w rozkroku, ręce do góry, odchylamy głowę, ręce, oj sorka, ręce, no i teraz próbujecie jakby, tak, pamiętajcie, asekuracja i, no tak, zapomniałam ja. Do tego, jak to chcecie zrobić, to po prostu musicie umieć to i ogólnie normalny mostek. Nie musicie jeszcze umieć wstawać. Ogólnie potrzebujecie tak zrobić normalny mostek. Nie musicie go robić z poduszką. No i ten mostek, co przed chwilą pokazałam z ręką. I tu to. Jak ktoś nie pamięta, to ten. No to tak, głowa, ręce i plecy do brzucha. Zależy, jak to tam mówi. Na początku, na pewno na początku nie idzie. Na początku na 100% nie idą ręce, nie idą plecy, tylko głowa. Ona jest centrum jakby dowodzenia. Ale pamiętajcie, ktoś podtrzymuje i robimy. No to tak. Najlepiej jak już wam odejmujecie sobie po kolei poduszki, dajcie sobie kilka poduszek lub a najlepiej nie jedną dużą, tylko po prostu kilka, żeby było można odejmować. Jak już się nauczycie, później sobie odejmiecie, ale jak wam się uda zrobić mostek na poduszce, to właśnie sobie odejmujcie, odejmujcie. Później spróbujcie z asekuracją, czyli znowu ktoś tu was trzymie. No i próbujecie. No i to w sumie tyle. Tylko pamiętajcie, musicie też rozciągać plecy. No i w sumie to tyle. Papatki, kochani!